Medialnej, tygodniki już, jak już występuję jako SS-man i tak dalej, to nagle pojawia się taki opór, że do jasnej cholery nie chcę niczego zrozumieć, to jest bariera, stop, odrzucam to.
Ale narodowców pan wyzywał od nazioli. To działa w dwie strony.
Po prawdę mówiąc, jak stoję na marszu, na pierwszym marszu przed Trybunałem Konstytucyjnym, jeszcze nie ruszył pierwszy marsz Komitetu Obrony Demokracji, i jak słyszę właśnie wyzywanie ludzi, którzy stoją obok, normalnych ludzi, takich jak pani, jak ja, jak my tu wszyscy. Jak właśnie słyszę, że świnie, złodzieje, bandyci, Niemcy, nie są złodziejami, droga pani.
A nie są złodziejami? Jak, dlaczego nie są złodziejami?
No dlatego nie są, że nie są.
A dlaczego mam?
Jakby byli...
Proszę o ciszę.
Nie, spokojnie, mamy demokrację. Ale odpowiem pani, jakby byli złodziejami.
Mamy demokrację, warto zapamiętać! Szkodniki! Warto zapamiętać!
Jakby byli złodziejami, to wie pani, podejrzewam, że prokuratura by się nimi zajęła.
Ta skorumpowana prokuratura?
Dobrze, może pani poczeka jeszcze pytania do młodych osób, dobrze?
Ale nie musi pani słuchać.
Bo teraz.
Nie, ja szczerze mówiąc jestem bardzo wdzięczny za głos pani, bo to jest troszeczkę wzmocnienie moich argumentów w
Nie, płacą to wam!
Dobrze, to ja może.
rozmowie z Renatą pod tytułem a co tu rozumieć?